Witam Was z miłością, radością i wdzięcznością w ogólnym czytaniu na tydzień od 2 października do 8 października 2023 roku. Energetyka tego tygodnia zapowiada się bardzo, bardzo płynnie. Tydzień, w który będzie oczyszczał, będzie płynął, będzie spokojny, stabilny, ale też bez zatrzymania. Tutaj warto zwrócić uwagę, że jeżeli mamy coś do oczyszczania, coś, czego chcemy się pozbyć, coś, co nam ciąży, może warto sobie wziąć kąpiel oczyszczającą. Jeżeli mamy możliwość wykąpać się w rzece, w źródle, chociaż stopy zamoczyć, czy nad morzem pochodzić po wodzie. To jest czas, kiedy oczyszczamy, łączymy się z wodą, ale też i jesteśmy wdzięczni za to, że mamy tą wodę, która jest częścią naszego ciała, naszego życia i dzięki niej właśnie mamy co jeść, co pić, ale też i możemy żyć. Tydzień w sumie pod energetyką dwóch żywiołów: wody i ziemi. Pracowity, ale też i zwróćmy uwagę, czy nasza praca w tym tygodniu będzie intensywna, czy będzie przynosiła owoce, bo to, co zasiejemy, to będziemy zbierać pod koniec tygodnia, ale nie tylko z tego tygodnia, z poprzednich miesięcy również. Osoby, które były w naszym życiu, które znaliśmy kiedyś, a nie utrzymujemy kontaktu, u niektórych z nas się pojawią z powrotem w naszym życiu. To jest też czas, który warto zwrócić się i przyjrzeć rodzinie. Jak się mamy w naszych rodzinach, jak się mamy z dziećmi, szczególnie co nasze dzieci do nas mówią, czego od nas oczekują, a czego my oczekujemy od dzieci. Co robią, co nam pokazują i jakie czynności wykonujemy razem, wspólnie z naszymi dziećmi. Jak je mamy. Dla osób, które nie mają, to u najbliższych, ale tak czy inaczej tydzień jest dosyć mocno związany właśnie z dziećmi. Tydzień, w którym dużo dzieci zostanie też poczętych.
Piękna energetyka tygodnia. Praca, stabilność, ale też i taka zrównoważona, spokojna i owoce będziemy zbierać. Co zasiejemy, to zbierzemy. Warto też pamiętać o podlewaniu tej naszej pracy, czyli doglądaniu tego, co robimy, czy wszystko zostało dobrze zrobione, czy trzeba to kontynuować i na jakiej zasadzie. Co w tym tygodniu będzie w naszym zdrowiu? W zdrowiu zwróćmy szczególną uwagę na żołądek. Na żołądek, bo tutaj mi się pokazuje przyjmowanie leków, ale też i nerwowość związana, która też nam się objawiać będzie w żołądku. I zwróćmy uwagę również na organy, narządy podwójne. Oczy, uszy, płuca, nerki. Zaopiekujmy się tutaj też wodę też możemy jak najbardziej z dodatkiem soli. Znowu mamy dwa żywioły. Dodać do kąpieli, która jest nam bardzo w tym tygodniu potrzebna. Warto się moczyć. Jeżeli nie mamy wanny, to chociaż do miski nasypać soli i wymoczyć stopy. W miłości duży początek, duże działanie, duże zaangażowanie, ale też w związkach zwróćmy uwagę, czy nasi partnerzy, partnerki nie zaczynają zachowywać się trochę inaczej, ponieważ tutaj w związkach u niektórych, tak, u niektórych może być, że pojawiać się będzie osoba trzecia, niekoniecznie nam potrzebna, bo jest tutaj możliwość zawiązywania jakby pozamałżeńskich, pozapartnerskich relacji. Zwróćmy uwagę, porozmawiajmy z naszymi partnerami, małżonkami. Być może czegoś potrzebują, a my niekoniecznie musimy wiedzieć, czego potrzebują, więc warto zapytać, abyśmy się wzajemnie uzupełniali, a nie szukali czegoś na zewnątrz. W finansach tydzień zapowiada się, zwróć uwagę, ile pracujesz, a ile wypoczywasz, bo to ma duże znaczenie. Nie samą pracą żyje człowiek, ale też i trzeba odpocząć. Więc pracuj, ale też i odpoczywać. U niektórych z Was pojawia się możliwość dodatkowego zarobkowania. Czy to oferty pracy, czy podjęcia pracy, ale dosyć fajne, fajne pieniądze z tego mogą być. Więc wykorzystajmy te możliwości, które nam się pokażą szczególnie na początku tygodnia, bo jest możliwość zarobienia fajnych, dobrych pieniędzy.
Na co zwrócić uwagę i na co tutaj szczególnie przed czym nas przestrzega ten tydzień. W rozmowach bądźmy szczerzy, ale nie stawiajmy wszystkiego na ostrzu noża, bo być może możemy się w niektórych kwestiach mylić. To, że mamy swoją wiedzę, swoją mądrość, to jest jedno, ale ktoś może coś od nas też czasami wiedzieć inaczej i trzeba dać zgodę, że możemy też mieć prawo pomyłki i dać sobie zgodę na to, że też możemy w rozmowie zmienić zdanie, ponieważ nasze argumenty do tej pory były ok, ale kiedy ktoś nam pokaże, przedstawi inne mowę, nowe, mocniejsze, zwróćmy uwagę, czy nie bardzo trzymamy się kurczowo swojego, ale dajmy też zgodę na to, możesz zmienić zdanie, ponieważ masz nową wiedzę, nowe doświadczenia, nowe praktyki. Nowi ludzie nas też kształtują, które nam pokazują. Zwrócić uwagę na to trzeba to, czego chcemy, ale też w jaki sposób to zmieniamy, bo to, że mamy pragnienia i marzenia, to jest jedno. Ale tutaj mi się pokazuje, że przy tym mogą być zmiany. Zwróć uwagę, czy te zmiany są na pewno potrzebne, czy na pewno je chcę wprowadzić, czy nie wprowadzą nam zamętu, bo w tym tygodniu wprowadzanie zmian do naszych pragnień, potrzeb, które zaczęliśmy w zeszłym tygodniu, proponowałabym tutaj za wiele nie zmieniać, poczekać. Poczekać i dopiero wtedy się rozejrzeć. Poczekać na informacje, które jeszcze przyjdą, zanim wprowadzimy zmiany. A co takiego ekstra, specjalnego, dobrego, pogodnego w tym tygodniu do nas przyjdzie? Poza pracą, poza miłością, poza namiętnością, która się pokazuje, poza dodatkową pracą, radość. Radość, spokój, ale też i stabilizacja. Jeżeli czujemy się w którymś momencie, w jakiejś sferze życia nieustabilizowani, ten tydzień nam to przyniesie. Weźmy to do siebie, przyjmijmy to, bo to jest coś pięknego. To może przyjść stabilizacja i w miłości, i w finansach, co też z automatu też pracuje na zdrowie. Także tydzień mamy bardzo, bardzo piękny, pomimo że intensywny. Niech ten tydzień przepłynie, pracując gładko, lekko i przyjemnie. I owoce pracy zbierzmy takie, abyśmy byli szczęśliwi i zadowoleni. Także niech nam się wiedzie, niech nam się darzy, niech nas wspierają bogowie starzy.